Siemano, widzowie, witam was w odcinku z Entry Point. Nagrywam to solo, dlatego że mój przyjaciel Ranek nie miał czasu na nagranie odcinka, miał cały dzień zajęty, więc nagrywam poradnik do Entry Pointa z misji Windfall, dlatego że pokazuję, jak zrobić tą misję na cicho. Wiem, że dużo osób ma z tym problem. Nie wiem dlaczego, to jest dosyć łatwe, no. Nagrywam to na Rukim, dlatego że mam bardzo mało czasu. No jestem dobry w tę grę, mam bardzo mało czasu, no. Ty, ja mam 36 poziom, gram to od kilku lat, no jestem specjalistą w tej grze. <laughs> Więc tak, zacznijmy od tego. Zacznijmy od tego, że ta torba nie jest do niczego potrzebna, nawet może utrudnić. Więc tak, podchodzicie do Network Boxa. Zależy, na jakim poziomie trudności gracie, ale no, podchodzicie do Network Boxa i distraktujecie. Zaraz tu przyjdzie jakiś guard albo pracownik, który to sprawdzi i wtedy musicie go ogłuszyć i się za niego przebrać i wtedy wejść do budynku i ogarnąć plan A. Teraz wam wszystko objaśnię, jak to zrobić. Zajmie, ten odcinek pewnie będzie trwał jakieś góra 15 minut, ale to na pewno, no nie wiem, raz miałem na profesjonalnym chyba czas z kolegą 6:30 albo 6:50, jakoś tak miałem. Więc no, poniżej 7 minut miałem. To jest w sumie dobry czas. A teraz musicie go zastraszyć, celując na niego. Musicie go przesunąć w to miejsce. No tutaj stajecie, on oczywiście tutaj przyjdzie i teraz stajecie za nim, bo czasami jak go ogłuszycie, to on wyleci strasznie do przodu i na przykład jakiś cywil może go no, zobaczyć, tak? Ja musicie go do niego przebrać i fajnie wziąć go w torbę i położyć tutaj, bo czasami cywil mi się już tutaj wdarł. Nie wiem, jak on tu po prostu wszedł, zobaczył, że tu leży ciało i dzwonił do policji, a do torby, bo cywile chyba nie zaglądają do torby. Na pewno jak weźmiesz tą torbę i położysz tam na środku placu, podejdzie jakiś strażnik, zobaczy, co jest w torbie i wezwie policję. <laughs> No i zacznie cię wystrzelać oczywiście. No co, no po pierwsze to trzeba znaleźć server room. Akurat tu mam na pewno camera room albo server room, nie wiem, co to jeszcze raz, ale no. Tam to jest zielonego powerboxa. Tak, trzeba szukać server rooma i camera room, bo to jest bardzo, bardzo ważne. O, ma farta. Jest bardzo ważne właśnie, no bo ci tu będzie też, tak? Tak jest. Więc no, to musicie to ogarnąć, bo to jest bardzo, bardzo ważne, bez tego się chyba nie da zrobić tej misji. Czy no, bez camera roomu się chyba nie da zrobić tej misji, chyba że był jakiś człowiek, który to zrobił, chociaż wątpię. Ale no, tutaj jesteśmy w serwerowni. Tutaj po prostu przeszukujecie ten komputer. Jak gracie na Rookie, tak jak ja teraz, bo mi się nie chce na profesjonalnym, ani na operatorze, a może na lajcie, musicie znaleźć, że tam wam pisze właśnie jaki box. U mnie to jest zielony box. Ale jak gracie na przykład na profesjonali i w górę, wtedy musicie sami sobie znaleźć ten box. Sami musicie zinspektować i sami musicie dojść, który to jest box. No co, wyłączamy ten box dlatego, żeby, no, wyłączamy ten box po to, żeby Właśnie potrafię się wysłowić, żeby wyłączyć wykrywacze metalu, które no muszą być wyłączone, bo inaczej nie zrobicie tej misji na cicho. Dobra, nie widzę, dobra, nie walić. Także teraz podejdę sobie do kamera rooma, bo tu jestem pewien, że to jest kamera room. Ogłuszamy tego pana. Ja gram jako haker, slash złodziej, bo mam no 36 poziom i sobie po prostu odblokowałem te dwie kasy mam. Więc no, przecież to mam dużo udogodnień, dlaczego mi to pójdzie łatwiej i szybciej, sprawniej. No, hakujemy te kamery dlatego, że jest tu taka jedna kamera, już wam pokazuję, która jak otworzymy te drzwi, to od razu nas wykrywa. Trzeba ją no po prostu przejąć, tak? Przejąć tą kamerę albo wyłączyć. Też wyłączyć jest trudno, trzeba przejąć po prostu. Najzwyczajniej się przejąć. Teraz lecimy do vana. A, zapomniałem to zrobić, dobra, nie ważne. Teraz lecimy do vana przebrać się za Ryana Rossa, czyli za główny cel misji The Financer. I teraz tak, przebieramy się za niego i menadżer nas nie wykryje, ani nikt inny, bo stąd nikt nie widział Ryana Rossa, tak? Nikt go nie widział, nie wie, jak go wygląda. Dlatego no tu się właśnie przedstawiamy, dlatego nikt nas nie wykryje, jak jesteśmy w tym stroju, to nic nam nie grozi. Tutaj akurat idziemy za menadżerem. Właściwie tutaj piszę, zanim podążę, musimy do depozytu odebrać siano. Odbierzemy, no ale siłą! <laughs> No tu właśnie do wykrywaczy metalu, my oczywiście wyłączyliśmy je. Wchodzisz pan czy nie? No teraz... O, sam się zamknęły. Teraz tak jest bardzo ważne. Musicie wyjąć pistolety i nakierować szybko, zastraszyć tego typa, tego typa i tego typa, bo inaczej wezwą, inaczej, no, zacznie, włączy się alarm, no i koniec na cicho, i koniec misji na cicho. Ale przepraszam. Odbiję się po coli. Teraz muszę na niego, teraz właśnie, teraz to zrobię. No dobra, udało mi się wszystkich. Teraz tak, ogłuszamy tych dwóch guardów. Tego i tego. Polecam, trzeba przebrać się, tak, za jakiegoś guarda. On i tak już nic nie powie, więc no. Ale ważne, żeby nikogo nie zaciupciać w tej misji, bo wtedy będziecie mniej zarabiać i mniej expa będziecie mieli. Czy zarabiać chyba nie, ale expa będziecie mieli mniej. Tyle wiem. Tu jest właśnie ta kamera, się... Zaraz wam pokażę. Tu się najbardziej opłaca schować. Teraz ogłuszę tego pana menadżera, już tutaj chyba nie będzie pracował. Znaczy no, on jest tylko ogłuszony, więc no w sumie... No nie wiem, mniejsza i tak nie będą mieli już gotówki. <laughs> Tak, trzeba ich tu wziąć, schować, przebrać się za guarda, no bo jak będziecie chodzić z sianem jako Ryan Ross, to po prostu ludzie zaczną się takie, ej, co on robi? No i tu właśnie ta kamerka i trzeba ją przejąć, to jest moja kamerka, nasza, jak gracie w teamie, bo jest zielony. Jest zielony kolor. Ja gram oczywiście połączeniem hakera i złodzieja, czyli infiltratorem. Kurde, już mówić nie potrafię. A, no i dlatego właśnie ja otwieram to szybciej, no bo mam lockpicki, też jako złodziej szybciej otwieram lockpickami. No i normalnie trzeba to otworzyć drillem, ale ja mam lockpicki, więc mi to pójdzie o wiele, wiele szybciej. No i teraz naprawdę to już jest z górki, tak naprawdę bierzecie siano i lecicie do busa, znaczy no, lecicie do busa. Ja wam pokażę jeszcze taki skrót, który jest bardzo znany, ale no pomaga. No tak, jak gracie we dwójkę albo więcej osób, to po prostu jedna osoba wyrzuca te pieniądze na środek, a reszta je bierze. Tu mogę wyrzucić i później tak, sami bierzemy. No ja muszę niestety pojedynczo to nosić. No, no, no. Więc warto zamknąć te drzwi. Teraz tak, lecicie tu na górę. Tędy, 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 tędy. Otwieracie te okna. I wchodzicie tutaj, jesteście już tutaj. Do tego wana i teraz idziecie tą samą drogą. Czasami ta drabina nie działa, ale no to musicie po prostu robić bez skrótu i tyle. Więc no, ja tu już lecę. Idę po kolejne siano. Tak po prostu lecimy, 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 aż to się skończy. No ja dostanę 2500 za tą misję. No i więcej expa, no bo jest zrobiona na cicho i do tego nikogo nie zaciupciałem, tak? Tego dostanę więcej expo, o wiele więcej niż taki normalny typ, który robi to na głośno, albo kogoś po prostu wyeliminował. Więc co, no i to jest po prostu bardzo łatwiutka misja do robienia w 10 minut zrobicie, znaczy w pojedynkę 10 minut, we dwójkę nawet w 8 możecie to zrobić. W 8, 7 na rookie, na profesjonalnych zrobiliśmy to w 6,50 albo w 6,30, nie pamiętam już dokładnie. We dwójkę. <clears throat> Nie jest taki wybitny czas na operatorze, wykręciliśmy czas 7 ileś. Na operatorze, na Elite nie pamiętam, jaki czas w sumie wykręciliśmy. Z moim przyjacielem Lizakiem. To nie pamiętam, jaki to był czas. Wiem, że to był dobry czas, jak na Elite'a, ale nie wiem, co to był za czas. Nie przypomnę sobie chyba. Nie wiem. No jaki to był czas? 7 ileś. Mi się wydaje, że tyle co na operatorze. 7 ileś. No już prawie pod 8, ale 7 ileś. Tu już robię 9 minut, no bo się nie skupiam. Jeszcze sam gram samemu, więc no wolniej to leci.
O wiele, wiele wolniej. Więc no, a to było w moim prime, jeśli chodzi o entry pointa, gdy graliśmy kilka razy dziennie, kilka godzin dziennie, nawalaliśmy cały czas to i robiliśmy coraz lepsze czasy, wykręcaliśmy. <laughs> Nie wiem, nasz czas najdłuższy to był chyba 36 minut tej misji na rookie, bo ja musiałam zjeść obiad. <laughs> No i dlatego siedzieliśmy po prostu w grze. <laughs> I tyle nam to zajęło. Tam oczywiście na górze jest licznik, ile to już ten. A to już jest 9 minut, no 9:20. No jest to okropny czas. <laughs> No jak na rookie. Okropny czas, nawet w pojedynkę jest to okropny czas. No niestety, no. Tak to bywa, jak się nie skupiam na grze, tylko na gadaniu. Więc jeszcze nagrywam to 18. I przepraszam za to, że tamten odcinek wrzuciłem rano, a nie wieczorem, no bo się zapomniałem. Wrzuciłem ten odcinek rano, a nie wieczorem. Ale no, to trzeba, no, przepraszam bardzo, to jest moja wina. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Tego się zagapiłem, no nie przesłałem jednego filmu, no złą ścieżkę audio wybrałem, no i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo, bardzo przepraszam. Za to będziecie mieli bonusowy odcinek. Nie wiem jeszcze kiedy, ale jestem pewien, że będziecie mieli dwa różne odcinki w jednym dniu. Na pewno. Czy no, tamten odcinek, tamten pierwszy i drugi to jest naprawdę jedna i druga część. Ale tak to nazywam pierwszym i drugim odcinkiem, a tak naprawdę to będziecie mieli na przykład, nie wiem, Death Race z rankiem, na przykład pokonujemy bossa albo robimy więzienia, a później coś na przykład solo coś nagram samemu. Zajmie to długo, będę musiał się wysilić, no ale dobra tam. Czego się nie robi dla widzów, tak? Trzeba to ogarnąć, trzeba wrócić do Prime'u, Entry Pointa. Nie wiem, czy będziemy coś nagrywać z rankiem z Entry Pointa. W takim razie co no? Ten odcinek już chyba kończymy, jest bardzo krótki. Objaśnione chyba zostało wszystko, jak nie to nagram jeszcze raz, jak ktoś będzie miał jakieś problemy, to podpowiem w komentarzach. Nie wiem, no. W takim razie miłego weekendu. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale ja to nagrywam w naprawdę środę, ale chyba będziecie to oglądać gdzieś w, nie wiem, chyba to wrzucę w czwartek albo w piątek, poza tym nagrywam to 18 czerwca, więc no już jutro nie idziemy do szkoły, więc <laughs> przez 2 dni, bo Boże Ciało, tak? W takim razie trzymajcie się i do następnego. Nara!